Jesteśmy po raz czwarty. Jak co roku czynnie uczestniczymy zarówno w tej strefie merytorycznej, jak i towarzyskiej. Niezwykle ważne wydarzenie, bardzo przyjemne okoliczności w Jachrance, śmietanka towarzyska całego sektora, zarówno windykacyjnego, jak i pożyczkowego. Na pewno świetna okazja do tego, żeby wymienić się wrażeniami na temat tego, co się dzieje obecnie na rynku, co powinno się zdarzyć i omówić pewne strategie tego, co powinniśmy zrobić, żeby było lepiej.
Dla nas jako reprezentanta technicznego wsparcia dla branży konferencja jest okazją do tego, żeby podzielić się naszą wiedzą, naszymi ekspertyzami z ludźmi, którzy pracują nad przyszłością branży od strony prawnej, od strony merytorycznej, od strony konsumenckiej. I dlatego pojawiamy się tu regularnie, żeby móc tą wiedzę pomiędzy sobą wymieniać.
Na April Consumer Days dużo mówi się o ochronie danych osobowych i o nowych ustawach, nowych regulacjach w kontekście właśnie zadbania o to, żeby użytkownicy byli chronieni. Niestety wnioski są dosyć wspólne, że coraz bardziej usztywniamy siebie, a tak naprawdę nie prowadzi to do zwiększenia bezpieczeństwa tychże danych. Konferencja A C D wspiera dyskusję, co daje duży potencjał na przyniesienie nowości do świata pożyczkowego.